Dolegliwe są brzydko wyglądające szkoły z fatalnymi elewacjami. Podobnie wyglądające przedszkola, brakujące miejsca w żłobkach, brak parkingów, brak chodników, brak oświetlonych przejść. Jeżeli by dzielnice miały realną władzę, do tego by nie doszło. Cała konstrukcja, którą chciałbym z Państwem razem widzieć, wygląda tak, że Państwo otrzymują pięciokrotnie większe środki niż miały dzielnice do tej pory i w ślad za tym idą precyzyjnie rozpisane zadania. Za co odpowiadacie? Widzę w Państwu arcyważną rzeszę ludzi, z którymi chciałbym po wygranych wyborach rozmawiać. Rozmawiać z każdą dzielnicą, rozmawiać z jakąś reprezentacją dzielnic i chciałbym, żeby się udało zbudować taki świetny pomost pomiędzy radnymi, którzy są jakby spośród was wybrani i wami, dlatego że jest potrzebna harmonia pomiędzy tym, co będą postulowały dzielnice, a tym, na co będzie wyrażała zgodę Rada Miejska.
Chodzi nam o to, ażeby uzyskać taki efekt synergii, żebyście z jednej strony wy pomogli naszemu kandydatowi teraz przez ten tydzień uzyskać jak najlepszy wynik w drugiej turze, a z drugiej strony też, żebyście skorzystali z poparcia StanislawKracika przy okazji wyborów do rad dzielnic.